Znasz już maskę borowinową do stóp Nivelazione? To nie tylko maska, a prawdziwa borowinowa odnowa dla naszych suchych, szorstkich i zniszczonych stóp. Polecam ją także do stosowania na kolana i łokcie. Maskę borowinową używam rano i wieczorem. Jest to specjalistyczny preparat na zrogowacenia stóp o właściwościach intensywnie odżywczych, nawilżających i wygładzających. Zmiękcza i wygładza szorstką skórę, przywracając komfort. Dużo w niej dobrego, między innymi borowina, olej lniany, masło shea, mocznik, alantoina, ekstrakt z szałwi, prebiotyk i wiele innych składników aktywnych. Efekt? Stopy wypielęgnowane i gładkie jak pupa niemowlaka. Maskę borowinową możesz także nałożyć grubszą warstwą i pozostawić na około trzydzieści minut, a nawet na całą noc w bawełnianych skarpetkach. Dzięki temu efekty będą jeszcze lepsze.